Witam wszystkich na moim kanale. E, takie krótkie wyjaśnienie. E, film by był już wcześniej. Ja się tu porozstawiałem, statyw, kamera, wszystko. I mówię, idę po mikrofon. Patrzę, kurde, nie ma. Szukam, szukam, leży. Mój piesek postanowił sobie zostać chyba youtuberem, tylko że nie wiedział, jak się obsługuje mikrofon i postanowił go zeżreć. Tyle się z niego zostało. A nie będę wam nagrywał filmów z słabą jakością dźwięku, bo to każdy z was by po minucie z tego filmu wyszedł. I teraz tak, yy, chciałbym ten silnik rozebrać. Pierwsze co, yy, sprawdzić, yy, co się stało, że się zatarł. Yy, podejrzewam, że tym moim honowaniem, tak <laughs> rozhonowałem ten cylinder, ten tłok tam lata w środku jak, jak nie wiem, ale jeszcze stwierdziłem, że może spróbowalibyśmy ją odpalić i zobaczyć, czy ona w ogóle yy, zagada, co nie? Tam jeszcze na dnie paliwa zostało. No i potem zabierzemy się dopiero za rozebranie, bo ciekawość mnie zżera, czy ona odpali. Ona stoi chyba dwa tygodnie, czy ponad dwa tygodnie. Zobaczymy. Ssanie włączymy. No dobra, tu jest włączone. Jest cało. Musiałem aż rękawiczki założyć gumowe. O, chyba nie. Ojejku, chyba nie odpali. Może bez ssania? E, to już kompresji nie ma, to czuć. Czy wykręcę jej może... Wykręcę jej może świecę i zobaczę, może akurat zagada, bo coś tam oleju jest. Ona chyba sama mi nie zgasła jeszcze wtedy. Że sam faktycznie no, silnik był rozgrzany, może przez to chodziło. O, się zmachałem. O, musiałem aż takie rękawiczki ubrać, bo jest normalnie calutka zażygana olejem, to nie? Dobra, idę po klucze. I ten, i zobaczymy, może zagada, jak nie zagada, no to bierzemy ją na stół. No powiem tak, świeca nie wygląda za, za bardzo obiecująco, aczkolwiek wydaje mi się, że powinna się chociaż odezwać na niej. Więc chyba, Chyba ten silnik ma już po prostu dość. Hmm, hmm, hmm. No dobra. To co, no będzie trzeba go rozebrać i sprawdzić. No, ten filmik dodam taki krótszy, żeby trochę zasięgi skoczyły, bo po tych dwóch tygodniach to mało kto pewnie to obejrzy. Tak swoją drogą chciałem wam polecić te klucze, no nie jest żadna reklama. Zarąbiste klucze. Nic się z nimi nie dzieje, mam już chyba z dwa lata. Żaden się nie, żadna grzechotka się nie zerwała, żaden się nie obrobił. Super sprawa. Dobra. Biorę się za nagrywanie y, filmiku z rozbiórki, tylko muszę najpierw ją umyć, bo jest cała w oleju, no już strach dotknąć. Yy, I myślę, że jutro raczej tak. Jutro yy, dodam film już z rozbiórki, zobaczymy, co tam się dzieje, bo coś strasznie stuka i nie wiem teraz tak, czy tłok w cylindrze aż tak mocno lata i tak stuka, czy na korbowodzie po prostu yy, tam się tak yy, wyrobiło, aczkolwiek no, olej miała, czyli zaczęło stukać po tym moim honowaniu. Który z widzów mi tam pisał wtedy, że honowaniem yy, zdzieram tą powłokę jakąś tam. Może i też miał rację, ale ja chyba za dużo honowałem ją, bo stwierdziłem, że tak długo będę honował, aż te wszystkie rysy znikną. I wziąłem tą najmniejszą gradację, chyba tam setka jest. I to tak darło to aluminium, to z tych kamieni to już nic nie zostało, nówki kamienie były założone. Tak <laughs> darło to aluminium, że cały stół był taki srebrny od tego. No i chyba za bardzo wydarłem i może jest wśród was jakiś druciarz, który wie, jak to zrobić, nie wiem, co tam zrobić, żeby to troszeczkę doszczelnić. Bo jeszcze jest taka sprawa, to jest akurat tłok od, y, od dwusuwa, co nie? Ale tak, jak są y, rowki na pierścienie, widziałem kiedyś filmik, y, profesor Chris na, nagrał, że tutaj, kurde, tej ostrości nie złapię. Mm. Tu od góry nawiercamy y, dziurki w czterech miejscach, tak zwane porty gazowe. I teraz tak, jak jest wybuch tej mieszanki tu na tłoku, to ten gaz przelatuje przez ten otworek, wchodzi pod pierścień i ten pierścień dociska do ścianki cylindra. Ech, to jest chyba jedyny ratunek na tą chwilę <laughs> dla tego silnika, bo chciałbym jeszcze ją później poskładać, tylko nie wiem, czy będzie sens. Powiercimy te porty gazowe i może, może, może będzie chodzić. <laughs> Dobra, trzymajcie się i do następnego, cześć.